Witam. Dzień dobry. Hello, to ja. Mm. Przekładam. Mm. Okej, jesteśmy. Dobra. Witam. Dzień dobry. Hello. To jest chyba drugi odcinek, jeśli mi pamięć nie myli.
So, mission complete and all that, huh? The Goliaths were wiped out, and we secured a route into enemy territory.
Czy to jest znowu auto...
Now we can...
Au...
nine S.
Yeah?
Czemu to się automatycznie...
Thank you for uploading my data to the bunker.
automatycznie rusza? To nie powinno się automatycznie ruszać.
Um, I did that? Sorry, I don't remember.
O nie.
There wasn't a whole lot of bandwidth down there, you know? I probably only had enough time to back up your memories. Mine are only intact up to the point just before we rendezvoused.
Nie.
I see.
To zawsze boli.
Glory to mankind.
Glory to mankind.
Ta scena zawsze boli. Nieważne ile razy ją widzę, to zawsze boli. Dlaczego mi auto... O! Po, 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 połączyć z siecią, może z tym tak, połączymy się z siecią. Jak umrę, to mnie gdzieś znajdziecie. Zapisać? Tak. Dobrze, że nie używam swojego imienia. Tak. <laughs> W ogóle mam nadzieję, że z dźwiękiem jest wszystko ok. Nagrywam trochę inaczej niż zawsze, więc powinno być inaczej.
fifty twelve A D. The year mankind's glorious history came to a sudden and abrupt end, when the world was invaded by aliens from beyond the stars.
Czyli muszę jeszcze czekać dwa tysiące lat. Okej.
The aliens unleashed a new breed of weapon, machine life forms, that all but annihilated human civilization. The handful of survivors that remained fled from Earth, seeking refuge on the moon.
Czyli kosmici przylecieli, a ludzie odlecieli.
fifty-two oh four A D. Humanity launched its counterattack, deploying an army of androids from a network of orbiting bases. But after more than a dozen large-scale descents upon the enemy, we still haven't managed to repel the invaders.
Okej. Bardzo ładnie tkaniny są tu zrobione.
That is why you, the Yorha forces, exist. To break this stalemate, once and for all. You are our ultimate weapon, and you must put an end to this war.
Understood, sir.
I wish you good hunting.
Glory to mankind! Glory to mankind!
Permanentna indoktrynacja.
Glory to mankind.
To chyba to słowo, prawda?
O! Zacinam się. O! Halo? <laughs> Czemu nie było dźwięku? Co się dzieje? Nagrywanie. Okej. Widzę ciemność. Dobrze, zacznijmy więc. Przejdziemy przez każde ustawienie. Dobrze. Tak, żeby ikona była widoczna. Zrobię nawet jaśniej trochę, bo widzę, że O B S trochę przyciemnia nagranie. Okej. Jak to wygląda? Całkiem nieźle. <laughs> Słodkie. Okej. Okej.
Ma'am, are you there? Can you hear me? Uh, hello? Go ahead and adjust your settings so you can hear me, all right? Uh, adjust the settings until you can hear my voice. Uh, could you try and pick up the pace a little bit? This is getting embarrassing. Ma'am, are you there? Can you hear me? Uh, hello? Go ahead and adjust your settings so you can hear me, all right? Uh, adjust the settings until you can hear my voice.
Mhm, mhm.
Uh, could you try and pick up the pace a little bit? This is getting embarrassing. Ma'am, are you there? Can you hear me? Uh, hello? Go ahead and adjust your settings so you can hear me, all right?
To jest urocze. To jest, co to jest urocze?
Uh, adjust the settings until you can hear my voice. Uh, could you try and pick up the pace a little bit? All right, are we good now?
Weźmy jeszcze raz.
Roger that. All right, are we good now? Roger that. Ma'am, are you there? All right, are we good now? Oh, uh, thank you. Anyway, that takes care of the settings.
O!
Uh, hold on. Your self-destruct permissions are missing. Wait a sec, we need to restore those. I could set it for you, but you should probably do it yourself.
Autodestrukcja Leaf Girl.
Regulations and all, you know?
Huh? Wait, no. You need to leave that turned on. Yeah, you can't really do that. It needs to be turned on except in very specific cases.
Nigdy nie robiłam cały czas na wyłączone.
I'm afraid I can't leave this as is, ma'am. Please give your permission. Hey, come on now. I'm just trying to follow regulations here. Hey, come on now. I'm just trying to follow regulations here.
A. Mam jeszcze się pobawić.
Okay, good. If things go wrong during an op, you may have to sacrifice yourself in order to finish it, so once you're finished making adjustments, you can go ahead and close this out.
Roger that. I to znowu ja nie, nie wiem, którym guziczkiem mam się cofnąć. Halo? Oj. O, nie. O tym. Wszystko damy na maksa, co mi tam... Stereo, monster, dobra. Obraz. Jakie mam ustawienia? Pełny ekran. Nie. Wszyscy myślałam, że tam jest coś, czego nie powinno być. Incognito, tekstury, kamerka. Gra. Język. Dobra, chyba wszystko jest.
Morning.
To ziarno na ekranie. Ej, wpasowuje się idealnie w kolorki. Czyli buty wniknęły w tekstury.
nine S.
The commander's put me in charge of your maintenance, ma'am. That means I'll be performing regular checks on you from now on.
I see.
Oh, don't worry.
Czemu ja mam auto, auto włączone?
We nine S models are the best around, you know.
Jak to wyłączyć?
Though I suppose we're not exactly known for our modesty.
nine S.
Hmm?
O.
What is it, ma'am?
Stop calling me ma'am.
Huh?
There's no need to be so formal.
Uh, all right. If you say so. Oh, I almost forgot.
Hmm? A czemu, czemu?
The commander was calling for you. We better go see what's up, ma'am. Uh, two B.
Możliwość zapisu. Dobrze. Um, mapa, której nadal nie umiem używać. Ustawienia. Przyznam, tu byłam, ale dźwięk inny. Czemu to? <laughs> Darowanie, przeczytam skierowanie na początku. Wyjdź z gry, dane, umiejętności. Czy chcesz zrobić przerwę? Tak. Jak wyłączyć ten, ten automówienie? Czy chcę to, to przełączać? Chcesz zapisać zawsze. Czy chcesz kontynuować grę? Hmm. Tak. Okej. Um. Um. O, dobra, N S. Kliknij B. Co tam? O! Zbalansowany. Zbalansowany. Super, przesuń się, przyjacielu. Kup. Co mogę kupić? Małe uzdrowienie, duże uzdrowienie. <laughs> Kiedy ja się dał... O! Ech, nie umiem klikać dobrych guziczków. Tak. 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 To to jest fajne, że mogę sobie to... Sobie to mogę dodatkowe rzeczy dawać. Też chcę ten wskaźnik. Ale dźwiękowe. Wykres analizy dźwięku. Czy to sprawia, że mi będzie pad wibrował? Jeśli tak, to poproszę. Dane o wrogach, wskaźnik umiejętności to też chcę. Ale nie, może nie w takiej ilości. O, już mam dwa. A, po co mi po dwa? Kurczę, kupiłam troszkę. Co zrobiłam? Klikałam na to, co mam dwa, czy coś, <laughs> kurczę, co się stało? <laughs> Czy ja coś zepsułam? <laughs> Co się stało? <laughs> To nie było specjalnie. Coś mi się w modelu zepsuło. Nie mogę mrugać. Dziwne. <laughs> Dlatego zapisuję. O Jezu. Ups. Dobrze, więc niektóre chipy muszę mieć po dwa. To pamiętam. To jest fajne. To jest bardzo fajne.
You need to be near an access point to save your data. You can see access points on the close-range map. Be sure to save often.
O! Dobra. Przypomina mi to wielkiego pączka. Tup, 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 tup. zero sześć zero nine S. O! Co mi powiesz? Mm, myślałam, że mi coś powiesz. Nie ten guzik. Kup. Kup. Kup i nie sprzedawaj rzeczy, których nie powinnaś sprzedawać. Um, czemu fale dźwiękowe są takie drogie? Wskaźnik P D. Boże, wskaźnik P D też jest taki drogi. Okej. Znaczy kontrola. Okej. Okay. Autostrzał, wskaźnik P D. Minimapa. Fala ultradźwiękowa. Obrona wręcz. Wezmę sobie na razie <laughs> uzdrowienia. Tak, nie umiem grać na padzie. I nic nie sprzedaję. Mogę sobie wziąć jeszcze ten P Z. Super. <laughs> Zapiszmy, zapiszmy, zanim coś zrobię. Super. Lecimy. Zajęło mi tylko piętnaście minut. Witaj. Nie chcę już tego więcej raz zrobić. Dobrze. Ja nie mogę odejść za daleko, jak to nie mówię. Mnie samo cofa. Dobra. Tu? Nie tu. A nie, to tu. O, sam poleciał.
Okej. Okay. B. Ty mi wyglądasz na tryb chyba tak samo jak ja. B. Operator. Operator, żołnierz, żołnierz. Ty mi wyglądasz na typ, nie wiem. Okej. Kupiłam sobie książeczkę ostatnio. Nazywa się Yorha Boys i ma być, jak sama nazwa wskazuje.
Ah, two B. Maintenance finished?
O!
Yes, Commander. You detonated your black box in order to defeat the enemy.
W skanerach z Yorhy.
Bold, but risky. Try not to be so reckless next time. Understood. I know you're fresh out of maintenance, but I have another mission for you. I need you to head to the surface, rendezvous with the Resistance, and do some recon.
O tak, rendezvous.
Doesn't Yorha have a dedicated resistance contact already?
We haven't been able to get in touch with them, so we'll need you to look into that as well.
Ja zobacz, czy jestem na tej tablicy z tyłu.
Understood.
Razem z tym drugim osobą, którą się tam widzieliśmy. U. O, niewidzialna ściana. Nasze operatorki. No dobra. Let's go. Ten filtr jest niezbyt przyjemny.
To the surface? That means we'll be getting flight units, huh? Better head for the hangar. <laughs> Usually we can't get near flight units. They're way too expensive for us grunts. Too bad we can't mass produce these things yet. The hangar's up ahead. Let's go.
Słodziak. Chcę podokuczać. Słodziak. No dobra. Oj, chciałam jeszcze z kimś pogadać. Pat. Jakie oni mają filtr, że im się cały mechanizm zmienia na biało? Hmm. I teraz się zaczyna prawdziwa gra.
Hey, two B. Why do you think they sent a combat model like you to a recon job? If all they want is intel, we scanner models are built for that kind of thing.
Hmm. Hmm.
Orders are orders.
All right, all right.
Ui. Tu mi pad nie wibruje. Gdzie jestem? Ledwo się widzę.
two B, you're going to have some new weaponry installed from here on out. I'll put up instructions for you.
Super. Czemu Wszystko jest białe.
Make sure to commit them to memory.
Roger.
Ale tu jest ładnie. L B. Czyli ten po prawej. Po lewej. L jest po lewej. Ui. Więcej ich, więcej ich. To jest fajne. To wszystko jest takie wyblakłe. Czemu, czemu to jest tak mało koloru? To zawsze było takie wyblakłe? Nope. Um, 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 um. Wszystko jest białe, wszystko jest białe. Czekaj, nie mogę zginąć? H P mi nie chce zejść mi. To nie sztuczka.
Bunker to two B, come in. I've set a landing point for your flight units. You'll be touching down quite a ways from the resistance camp, unfortunately. Sorry for the trouble, but we can't risk the enemy discovering their position.
Mhm.
Understood. Good luck down there.
Czemu wszystko jest takie wyblakłe? To nie było kiedyś takie wyblakłe. No? Znowu widzę biel. O, teraz nie jest wyblakłe. Może mi się coś dzieje z oczami. Dobra. Jesteśmy. Mogę tu zapisać? Pauza. System. Zapis. Nie mogę tu zapisać. A. No nic, to idziemy do pierwszego punktu zapisu. Kiedy ja się nauczę? No dobra. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. Mm. Uwielbiam tą grę. Ruiny. Ta muzyka.
Target location acquired. Marking on map. Proposal. Proceed to target location.
Dobrze wiedzieć, że są czerwone kropki, to wcale nie tak, że używam ich od jakiegoś czasu. Jezu!
Hey, two B!
Zapomniałam, że to nie Genshin. Ja takie, czemu mi się glider, glider nie włącza?
You should know better than to try that. Not even a cutting-edge Yorha like you would survive that kind of fall. Try not to act so recklessly, all right?
Nie ta gra.
<laughs>
Alert. Access point communications jammed.
Dawajcie mi save'o. I śrubki. Tu był ciężki atak. No i super. I mogę zapisać. Poczta. Jaki mam po...
Map data obtained from bunker. Data may be displayed from the system menu.
Nie ten guzik.
Map data, huh? It's hard to get an accurate picture from this. Our satellite resolution isn't so hot.
Nie mogę zapisać, dopóki gadają.
Hopefully they deploy some new satellites soon.
A general idea is good enough.
<laughs> You don't let anything get in your way, do you?
Tu jest glider. Teraz mogę. Poczta. Spoko. No to kończymy. Okej. Na locie pierwszym. <laughs> To już było dzisiaj napisane. Dobra. Sorki za problemy techniczne. Dzięki za uwagę. Subskrybujcie. Byłoby miło. I widzimy się następnym razem. Zapraszam na Twittera. Bye, bye.